Witam wszystkich serdecznie na fanpage'u kierunek trener kropka p l, Jakub Żuk z tej strony. Każdego dnia przeprowadzam transmisję wideo na Wiedza i Biznes na, na naszej grupie dla trenerów. Także serdecznie zapraszam tam wszystkich, którzy są zainteresowani jeszcze większą ilością wiedzy. Ja lubię dawać proste rozwiązania, takie przynoszące konkretne efekty. Nie chcę mówić tutaj trenerom, co mogą zrobić, co być może zadziała. Chcę po prostu powiedzieć o tym, co u nas zadziałało, u innych trenerów też zadziałało. Zresztą opinii jest pełno na temat między innymi Akademii Biznesu Trenera Personalnego, którą otwieramy dziesiątego września właśnie dla Was. Mamy limit miejsc, chciałem to powiedzieć, że uzgodniliśmy z zespołem, że maksymalnie sto osób przyjmiemy w takiej akademii. O czym dzisiaj opowiem? O pięciu krokach do zarobienia trzech tysięcy złotych jako trener personalny. No najczęściej mówimy o takich większych kwotach, tak, czy powiedzmy powyżej dziesięciu tysięcy, czy nawet w akademii o czterdziestu tysiącach, ale te pierwsze trzy tysiące, o czym bym chciał powiedzieć? O tym, jak je w prosty sposób tak naprawdę można zarobić. Zrobimy to na przykładzie e-booka, czyli takiego produktu cyfrowego, który jest w formie książki, ale powiedzmy ma od czternastu do dwudziestu stron i jest takim prostym know-how, które od razu nasi klienci mogą wprowadzić w swoje życie. No mojego e-booka osobiście przeczytało, jednego z moich e-booków przeczytało dwa tysiące osób. Nie uważam tego za jakiś wielki wynik, ale myślę, że jest zadowalający w pełni. Mam tych e-booków trochę sam i teraz też piszę książkę, która będzie w formie papierowej. To już jest taki obszerny materiał, dochodowe social media w pracy trenera personalnego. No i o czym bym chciał powiedzieć na podstawie tego e-booka? Tak naprawdę poszerzając to jakieś większe projekty, możemy już iść w kwoty pięciocyfrowe. Chodzi mi o schemat. Mówię Wam dzisiaj te pięć kroków jako tak naprawdę schemat, który możecie wykorzystać zawsze w internecie do sprzedaży w zasadzie wszystkiego. Czasem jak przygotowuję te materiały, to mam wrażenie, że nadałyby się do każdej branży w zasadzie. Więc wybieramy na razie w pierwszym kroku ten jeden produkt, który chcemy sprzedawać, na przykład e-book. Określamy sobie jego cenę, z czym często trenerzy mają problem. I w tym określeniu ceny jakby mieści się to, że ja to robię na podstawie ilości stron. Proponuję tutaj, żeby ten e-book kosztował trzydzieści złotych, tak? Określamy sobie cenę. Ile chcemy sprzedać około egzemplarzy? No skoro trzydzieści złotych, no to sto egzemplarzy, żeby zarobić trzy tysiące. To jest prosta matematyka i to są bardzo fajne kroki na sam początek. Wybraliśmy e-book za trzydzieści złotych, który chcemy sprzedać w stu egzemplarzach i zarobić trzy tysiące. To jest nasz punkt wyjściowy do w ogóle wszystkiego, ale dalej się zaczynają schody, bo wyliczenia są zawsze łatwe, tak? E, dodajemy cyferki i to jest proste, ale przeprowadzamy kampanię marketingową na tylko jednym portalu, czyli na przykład na Facebooku. I ważne, żebyśmy sprzedawali jeden produkt na tym jednym portalu, e, po prostu i do tego się na początku ograniczyli, bo oczywiście później, gdy rozszerzamy kampanię marketingową, rozszerzamy swoje działania, <clears throat> to No ja już w zasadzie działam na większości portali społecznościowych, takich nawet e, niszowych. Po prostu każdy ma swoją specyfikę i można na nim fajnie swoją markę wybudować jakby innymi narzędziami, ale w tym samym kierunku, prawda? No bo inaczej się komunikujemy na LinkedInie, inaczej na Facebooku. To jest rzecz oczywista, ponieważ no one mają różne poziomy komunikacji i tak samo wchodzimy tam w innych celach, ale to na pewno wiecie, bo to jest wiedza ogólnodostępna. Tak więc dzielimy naszą kampanię marketingową tego e-booka na trzy etapy. Najlepiej, żebyście sobie wzięli coś do pisania i po prostu sobie spisywali to, co mówię. Więc najpierw budujemy sobie rozpoznawalność. To jest zawsze punkt wyjściowy każdej marki, każdego produktu, ale chodzi tutaj o budowanie rozpoznawalności tego e-booka, bo naszej rozpoznawalności to okej, to wiadomo, że to im lepiej, im więcej, tym lepiej, ale sam fakt, żeby tu mnie dobrze zrozumieć, rozpoznawalności tego produktu, ponieważ nie każdy może rozumieć, po co mu taki e-book, nie każdy może rozumieć, wiedzieć, że wy go napisaliście, wiedzieć po co i wszystko, co jest związane z tym e-bookiem, my będziemy tutaj komunikować, czyli czym ten produkt jest, kim my jesteśmy. I tutaj w tym etapie opracowujemy sobie plan postów na każdy dzień promocji. Oczywiście do tego dochodzi między innymi kampania marketingowa, gdzie w pierwszych celach Facebooka tak naprawdę mamy dwa cele: zasięg i rozpoznawalność. Co wybierasz, to już zależy od Ciebie. No jeżeli wybierzesz zasięg, no to pójdzie to zasięgiem, jak sama nazwa wskazuje, i dotrze do dużej ilości osób. Jeżeli wybierzesz rozpoznawalność, no to będzie się tyle razy wyświetlać, aż ta rozpoznawalność będzie wzmożona, czyli po prostu ktoś zobaczy już to dwadzieścia razy, czy tam ileś, tak? Po prostu chodzi o sam fakt, sam wydźwięk tego, że widział to już kilka, kilkukrotnie przynajmniej. I to jest ten pierwszy etap. Tutaj pewnie zapytasz, ile on trwa. Moim zdaniem jak najdłużej, ponieważ do im większej ilości osób zakomunikujemy, że taki e-book mamy i że go na razie komunikujemy, że go mamy, że jesteśmy, że w razie czego takie coś jest jeszcze w przygotowaniach lub po prostu jest ukończone, ale sprzedaż będzie dopiero na przykład za miesiąc. No i dlatego budujemy sobie jakieś tam, jakąś tam rozpoznawalność. Spójrz na naszą Akademię Biznesu Trenera Personalnego. Tak naprawdę pro, zaplanowaliśmy promocję Akademii sześćdziesiąt siedem dni wcześniej, mimo że to już druga edycja. Kolejny krok to jest regularne dawanie wartości. Taki wyświechtany slogan, prawda? Informowanie o produkcie, aby mogli ludzie nam w ogóle zaufać, wiedzieli, co sprzedajemy. I tutaj chodzi o wgłębienie się w specyfikę tego produktu, czyli jak on wpłynie, jak ten e-book wpłynie bezpośrednio na życie tej osoby, tak? Po co ona go pobiera? No bo spójrz, najczęściej e-book ma jakieś takie proste zastosowanie, rozpoczy- rozpoczyna jakąś drogę, tak?
E-book trzydziestostronowy nie rozwiąże problemu otyłości, ale na przykład pomoże w pięciu krokach ją w jakiś sposób ograniczyć, tak? Czyli po prostu albo na przykład jak w ogóle zacząć, jak się wziąć za siebie, jak się zmotywować, a dopiero później, jak już ktoś wie, jak się zmotywować, przez te pięć kroków w tym e-booku, tak e-book się może nazywać, to dopiero w dalszej części ścieżki zakupowej może w ogóle coś od nas więcej kupić, jakiś produkt lub usługę. Jakby tutaj kwestia jest taka. E-book służy do, w zasadzie można go stosować w różnych celach, prawda? Może być lead magnetem tak zwanym, czyli po prostu czymś, co przyciąga klienta w pierwszej chwili, on się zapisuje na listę mailingową, dostaje sekwencję maili, jest w naszej bazie. Jakby to jest, to służy taki, powiedzmy, to jest taki haczyk, można powiedzieć, tak? Druga rzecz to jest e-book na sprzedaż jako produkt i jakby tu się tym zajmujemy, prawda? Więc dajemy wartość ludziom w związku z tym e-bookiem, tak? Możemy dać piętnastominutową nawet konsultację, tak? Bo to nie chodzi o samo sprzedanie tego e-booka za trzydzieści złotych. Chodzi o sam fakt dania wartości ludziom tym, no i rozpoczęcia w ogóle Twojej marki w głowie tej osoby, czyli jeżeli ona sobie takiego e-booka kupi, no to może kupić też inne Twoje produkty, zwłaszcza że jest już w Twojej bazie mailingowej na przykład. I Ty możesz co jakiś czas wysłać też jakąś nową ofertę tej osobie, czego nie polecam robić za często, no to już jest temat na zupełnie inną rozmowę. Więc dajemy regularnie wartość. Co, ta, co tutaj mam na myśli? Oczywiście codzienne posty, codzienne live'y związane z tym e-bookiem, tak? Czyli okołoproduktowa e, komunikacja, ale też e, pokazywanie tego i, i jakie opinie mają inni o tym e-booku, tak? Jakie odnieśli może efekty po nim. Tak samo jak Ty widzisz efekty z akademii, efekty kursantów, e, tam gdzie się pojawiają konkretne kwoty, tak? Tak samo mogą się pojawiać konkretne centymetry, które ubyły w pasie po tym e-booku, prawda? To, że on ma dwadzieścia stron, nie oznacza, że jest bezwartościowy, to, czy, czy mało wartościowy, to jest często mylone pojęcie. W rzeczywistości taki prosty e-book może być bardzo wartościowy, wbrew pozorom, bo ludzie myślą, że jeżeli ma mało stron, no to nie. Tak naprawdę treściwy e-book, który przeprowadzi kogoś przez jakiś problem od A do Z, krok po kroku, jest bardzo dobrym produktem i jak najbardziej jest wart swojej ceny. Następny etap. Tutaj, żebym nie zapomniał, też stosujemy reklamę sponsorowaną jak najbardziej, na przykład odnośnik do naszego artykułu, tak? Część naszego artykułu, czy na przykład pobranie pierwszych dwóch stron tego, tego e-booka, czy trzech stron. I to jakby zachęca też osobę do przeczytania większej ilości, zwłaszcza że już na samym początku jest zainteresowana, widzi, że ten e-book jest wartościowy.
Następny etap to ofertowanie i sprzedaż, gdzie ogłaszamy klientom dokładny dzień oferty, w którym będą mogli zakupić od nas tego e-booka. Możesz go stosować tak, że możesz stosować tą sprzedaż ciągłą, możesz stosować sprzedaż na przykład miesięczną, że tylko w tym miesiącu jest ten e-book dostępny. To już jest tak naprawdę zależne od Ciebie i Ty tutaj decydujesz. Nie ma to wielkiego związku czy przełożenia, nie ma żadnej reguły, to jest Twój wybór. Ofertujesz i sprzedajesz, pokazujesz, że ten e-book jest w sprzedaży za trzydzieści złotych. Możesz do niego dołożyć też jakąś dodatkową usługę, która zmotywuje te osoby, na przykład plan treningowy na tydzień. Wtedy jeszcze ludzie dostają dodatkową wartość do tego. Następnie no jest oczywiście obsługa, w której do e-booka podarujemy na przykład darmową konsultację, tak? Czyli bo tutaj kluczem nie jest to, że dodajemy tą konsultację za darmo, żeby po prostu była jakaś kolejna gratis, tylko kluczem jest to, że my dbamy o proces u klienta. Jeżeli on czyta tego e-booka, to my chcemy wiedzieć, jakie miał po nim wnioski, co możemy poprawić i co możemy mu jeszcze dać i jakie są jego efekty. Być może potrzebuje naszej pomocy. Po to jest ta darmowa konsultacja. Następnie jest zautomatyzowanie procesu poprzez ustawienie sekwencji reklamowych, landing page'a i mailingu, co jest na tym poziomie, którym mówię teraz, troszeczkę wyższą szkołą jazdy. Nie czarujmy się, że w trzy miesiące czy nawet w pół roku <laughs> nauczymy się automatyzować proces sprzedaży online, bo to jest moim zdaniem niemożliwe. Kolejna rzecz to jest kolejny krok, tak? To jest czwarty, stworzenie lejka sprzedażowego złożonego z reklamy sponsorowanej, która kieruje bezpośrednio do strony lądowania. Taką prostą stronę lądowania, słuchajcie, możecie sobie zrobić w programie takim jak GetResponse, gdzie w customowym edytorze doda-, przesuwacie tak naprawdę tylko klocki i dajecie, nanosicie na to teksty. Bardzo to jest proste, możecie również to zlecić. I lejek sprzedażowy jest po prostu szerokim dotarciem, który później zwęża się ku ludziom bardziej zainteresowanym, tym naszym klientom, gdzie te leady są stopniowo jakby podgrzewane, tak? Czyli po prostu ludzie dostają coraz więcej wartości, aż decydują się lub się nie decydują, bo to nie jest żadna metoda czarne lub białe. To jest po prostu taki proces sprzedaży, który formułujemy w internecie. Identycznie ma on się w rzeczywistości, kiedy klient pierwszy raz przychodzi do nas na trening lub usłyszał o nas, a dopiero później tak naprawdę mm, może u nas coś, cokolwiek zakupić. Więc tutaj ten lejek sprzedażowy ogranicza się do najpierw sekwencji reklam, a później strony lądowania. Ale po co jest nam ta strona lądowania? Już mówię, z tej strony lądowania e, tak naprawdę ludzie mogą się zapisać na waszą listę mailingową. To i tutaj pojawia się na przykład pojęcie lead magnetu. Możecie zrobić odbierz pierwsze trzy strony czy cztery e-booka i zapisz się na naszą listę mailingową. Ktoś odbiera tego e-booka właśnie na landing page'u, zostawia swoje dane. Nie zapomnijcie również dodać adnotacji, tak żeby było to zgodne z przepisami. Ktoś pobiera, dostaje trzy strony i jest już zachęcony wstępnie do produktu. My mamy go w bazie mailingowej, więc przechodzimy dalej. Tworzymy mailing, aby po zapisie do strony lądowania nowy odbiorca otrzymał informacje następujące. Kim jesteśmy, czym się zajmujemy, w czym pomagamy, gdzie i co można od nas kupić i specyfikacje dotyczące tego e-booka. Skoro się nim zainteresował, niech wyrazi opinię o tych trzech stronach, czterech, a następnie w toku tej komunikacji, kiedy dowie się, jaka jest nasza historia, dlaczego zajmujemy się tym, a nie innym, jaka jest nasza oferta, ale nie w sensie dosłownym kup ode mnie trening, tylko opowiadamy o sobie, że my pomagamy w ten sposób ludziom i tak naprawdę, kiedy nadejdzie dzień otwarcia sprzedaży, kiedy ten e-book już w tej sprzedaży będzie, to my właśnie w tym momencie zaczynamy sprzedaż produktów od tego dnia, w którym sobie założyliśmy, stosujemy tą sprzedaż, czy ciągłą, czy miesięczną, czy jakąkolwiek, może być tak naprawdę tylko czterdzieści osiem godzin, ale te osoby są już w naszej bazie, dostają informacje o tym, są już wstępnie zainteresowane, troszkę przeczytały tego e-booka i to jest prosty sposób, jak tutaj sprzedać tych e-booków sto. Otóż istnieje coś takiego w marketingu jak konwersja. I co tutaj mam na myśli? Konwersja to jest procent sprzedaży z dotarcia. Czyli jeżeli dotrzemy do tysiąca osób, a zakładamy konwersję dziesięcioprocentową, to te sto osób powinno od nas zakupić tego e-booka, tak? I dlatego szacując takie coś, bo to jest taka, taki minimalny stopień konwersji, wiemy, że musimy dotrzeć do danej ilości osób. Dla Ciebie to jest wskaźnik pod tym względem, że jeżeli dotarłeś tylko do sześćdziesięciu osób, to nie sprzedasz tych e-booków prawdopodobnie, znaczy to nie sprzedasz ich sześćdziesiąt, o, w ten sposób, bo wiadomo, że nie sprzedasz ich sto. Ale jeżeli dotrzesz do stu osób i zawiedziesz się, bo kupiło tylko dziesięć, to być może dla Ciebie to jest jasna sytuacja, że kupi go dopiero sto, kiedy będzie tych osób tysiąc. E, oczywiście w przypadku produktów takich, które kosztują trzydzieści złotych, naprawdę ta konwersja potrafi być nawet pięćdziesięcioprocentowa. Z tym, że nie ma co tutaj kolorować, trzeba się oprzeć na liczbach, więc Twoje reklamy będą Ci jasno dawać do zrozumienia, ile osób zapisało się na, ile osób zobaczyło Twoją reklamę. Mailing i ogólnie programy takie jak GetResponse, czy MailChimp, czy jakikolwiek, będą Ci dawać jasny znak, ile osób jest już na Twojej liście. Bo być może, jeżeli będziesz tych osób już miał dwieście, trzysta, czterysta w bazie, to będziesz widzieć, jaki później efekt to dało. Być może na samym końcu, kiedy będzie ich tysiąc czy więcej, To po tym, kiedy otworzysz sprzedaż, kupi na przykład Twojego e-booka siedemdziesiąt, będzie to dla Ciebie jasny znak, jaka była konwersja. Sprzedaż tych e-booków siedemdziesiąt, ale masz dalej tą bazę. Możesz tak naprawdę tym ludziom zaoferować go w kolejnym miesiącu czy za trzy miesiące. Proponowałbym nie robić czegoś takiego miesiąc po miesiącu, raczej na przykład za trzy miesiące. W tym czasie i tak wykonujesz inne usługi, sprzedajesz inne produkty. Więc w ten sposób możesz w bardzo prosto zarobić dowolną kwotę, którą sobie możesz, którą określisz w internecie, <clears throat> a to jest tak naprawdę początek. <clears throat> Pewnie myślisz sobie, że teraz dużo wiedzy, tak? Wiem, że dużo wiedzy, bo sam ją długo zdobywałem, długo w praktyce. Nie da się takich rzeczy, że tak powiem, po prostu sobie napisać, wymyślić. To jest coś, co zostało przetestowane naprawdę dziesiątki razy i zawsze dawało dobry rezultat. Oczywiście tutaj wchodzimy w specyfikę tego, jak te reklamy ustawić, bo jeżeli ktoś nie zrobi dobrej kreacji i w dodatku źle stargetuje reklamę i nie będzie dobrze operował budżetem, no to wiadomo, że ta sekwencja może się troszeczkę posypać. Tak? Istnieją tu takie elementy. Jeżeli ta oferta będzie źle stworzona, tak samo może być tutaj błąd. Jeżeli e-book sam w sobie będzie mało wartościowy, będzie źle stworzonym produktem, oczywiście te trzy strony nie zachęcą ludzi. Może być problem pod tytułem mailing nie dotarł, ponieważ e, no tak ułożyliśmy sekwencję, dodaliśmy tyle obrazków w takiej rozdzielczości, że po prostu zostało to wrzucone do spamu. I takich błędów jest dużo. O nich też mówię w książce Dochodowe Social Media w pracy trenera personalnego, ale też w akademii. I chciałbym w celu większego nabycia większej ilości wiedzy zaprosić Cię na bezpłatne szkolenie Stabilny biznes trenera personalnego od zera do dziesięciu tysięcy krok po kroku, które odbędzie się dziesiątego września o godzinie dziewiętnastej. I możesz się zapisać poprzez wydarzenie, które jest w opisie. I zapraszam Cię też do skorzystania z Akademii Biznesu Trenera Personalnego, która właśnie otwiera się dziesiątego września o dwudziestej trzydzieści. Więc zaraz po webinarze otwieramy Akademię. Od dziesiątego do siedemnastego września będzie do nabycia. Możesz to śledzić na bieżąco, akademia biznesu trenera kropka p l i po prostu później zamykamy tą sprzedaż do przyszłego roku. Podamy też nasze ogólne inicjatywy, które podejmujemy na rynku fitness dla Was, dla trenerów. Zobaczycie sobie, ile tego jest i na co można tutaj dołączyć. Nasza akademia zawiera się w stu dziewięćdziesięciu czterech filmach, jedenastu dokumentach, wszystko krok po kroku. Darmowa strona W W W o wartości tysiąc osiemset złotych jest przełomową ofertą. Dodatkowo sześć grafik od naszego grafika również za darmo. Kalendarz, długopis, wszystko z logiem kierunek trener kropka p l, również kubek, bilet wstępu V I P na konferencję Wiedza i Biznes dwa zero, dostęp do webinarów premium, dostęp do naszej grupy V I P i cała, całe mnóstwo innych dogodności w postaci na przykład konsultacji z ekspertami w ilości czterech godzin, ponieważ wiemy, że Przez sto dziewięćdziesiąt cztery filmy ktoś musi zostać też poprowadzony. Więc zapraszam serdecznie jeszcze raz, dziesiątego wrzesień, dziewiętnasta, stabilny biznes trenera personalnego od zera do dziesięciu tysięcy krok po kroku, Akademia Biznesu Trenera kropka p l oraz dochodowe social media w pracy trenera personalnego, książka. Zapraszam też tu do komentowania, wyraź swoją opinię, jak Ci się ten filmik podobał, czy jest dla Ciebie wartościowy i żegnam się z Wami. Dziękuję za uwagę. Cześć!